Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Codzienne refleksje. 27 marca. Wolności gwarantowane przez AA. Ufamy, że wiemy już, na czym polegają nasze prawdziwe wolności i że przyszłe pokolenia uczestników wspólnoty nigdy nie będą musiały ich ograniczyć. Wolności gwarantowane przez AA tworzą żyzną glebę, na której może wzrastać autentyczna miłość. Język serca, strona 303. Pragnąłem wolności. Najpierw wolności picia, później wolności od picia. Wspólnotowy program zdrowienia opiera się na wolności wyboru. Nie ma tu rozporządzeń, reguł ani przykazań. Program rozwoju duchowego zarysowany w 12 krokach, oferujący mi jeszcze więcej wolności, jest jedynie zbiorem sugestii. Mogę go przyjąć lub odrzucić. Z możliwości sponsorowania można skorzystać, ale nikt nie narzuca go siłą. Mogę przyjść do wspólnoty, porzucić ją, a następnie znów do niej wrócić. Zależy to tylko ode mnie. Te i inne wolności pozwalają mi odzyskać godność, którą utraciłem podczas lat picia, a która jest mi tak droga i niezbędna do zachowania trwałej trzeźwości. Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Wolny wybór, wybór wynikiem wolności, czy wybieram dobrze? Określenie być wolnym, hasło wolność i wybór. Oba te słowa określenia są tak bliskie sobie, że mogłoby stanowić jedno. Wolność to stan ducha, ciała. Wybór to stan umysłu. Stan ducha, ciała i umysłu to wolnobrość. <laughs> Takie słowo mi się narodziło. Bo jeżeli jestem wolny, to mogę wybierać, a skoro mogę wybierać, to znaczy, że jestem wolny. Wolność mogę wykorzystać w sobie chciany sposób i wybierać tak, jak chcę. Tak właśnie zatrzymajmy się, bo mogę niechcący zacząć chcieć więcej i wybierać zbyt pochopnie, a tego absolutnie nie chcę. Bo kiedy piłem, byłem przekonany o swojej wolności nadzwyczajnej. Wszystkim życzyłem takiego życia niby zgodnie z ogólnie przyjętymi zasadami współżycia w społeczeństwie, ale tak bardziej na moich zasadach.
Nie interesowały mnie historyjki typu piję tylko po pracy, na weekendy. Ja mogłem pić w czasie pracy, przed pracą, po pracy, 15 dni w tygodniu, a co? To jest wolność. Prowadziłem działalność gospodarczą. Mój szef był mną, czyli ja, szef, pozwalałem sobie na takie życie. Możecie się domyślić, że dość szybko wolność zamknęła mnie w kratkę, skrzynkę od wódki, piwa, wina, ale też i różnych narkotyków. Nagle zamknąłem się za wielką kratą. Byłem skazany tylko na picie. Taką wolność sobie wybrałem. W tej chwili, żyjąc w trzeźwości, na pewno wybieram życie między ludźmi i z ludźmi, w społeczeństwie. Dojrzałość, z której chciałbym być dumny, opiera się na poddaniu się pewnej zależności. Czy potrafię być zależny i jak to się ma do wolności, godności? Czy wybieram dobrze? Kiedy pierwszy raz spotkałem się z 12 krokami, przypomniał mi się dekalog, w którym jakiś czas później odnalazłem obietnice, nie zakazy, nakazy. Obietnice. W oryginale są to obietnice. Tak samo też zacząłem odbierać 12 kroków. Tak więc, jeżeli alkoholizm, hazard, narkomania czy inne uzależnienia niszczą te trzy nasze życiodajne stany ducha, ciało i umysłu, to obietnice w 12 krokach, ich zastosowanie pomagają w odbudowie relacji, odbudowują wiarę w siebie i dają siłę naszym uszom, ustom, oczom, rękom, nogom, więc pomyśl, jesteś do tego zdolny. Dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia w trzeźwości. Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić, odwagi, abym godził się z tym, co mogę zmienić, i mądrości, abym odróżniał jedno od drugiego.